Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby w czytaniu dla singli na październik 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego zodiakalne ryby mogą spodziewać się w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane ryby, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart, moi kochani. Po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego moje kochane zodiakalne ryby mogą spodziewać się w zbliżającym się miesiącu październiku w uczuciach. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Może się też pojawić jakaś odrębna kwestia, sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada. Czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Ryby, uczucia, październik. Karta śmierci. Królowa kielichów, czyli wasza energia i szóstka mieczy. Tło. Piątka buław. Paź kielichów. Paź mieczy. Coś tu jest takiego... To wygląda, jakby w tle było jakieś uczucie albo z przeszłości, albo jakieś wątpliwości, z którymi walczycie, ale to może po kolei sobie będziemy analizować. Jako rada ósemka mieczy. Dość adekwatnie. Dość adekwatnie, moje kochane ryby. Rozpocznijmy sobie od początku, od karty śmierci Królowej Kielichów.
I szóstki mieczy. To bardzo ciekawe jest połączenie tych dwóch pierwszych kart. Zaraz wam będę mówił dlaczego. Bo karta śmierci to jest karta wewnętrznej transformacji, bardzo często dopuszczania do siebie pewnych wniosków, zmiany pewnej postawy, może większej odpowiedzialności za swoje uczucia, za swoje życie, za swoje wybory, za swoje decyzje, za także no, wybory na przykład partnera, tak, gdzieś tam zwracanie uwagi na to, na pewne rzeczy, na które wcześniej nie zwracaliście uwagi, tak, czyli gdzieś tam, no, tym bardziej, że ryby, moje kochane rybki, jak już się zakochają, to świat wokół ginie, tak, gaśnie, nie widać go. Partner też, no niestety też ryby mają taką bardzo niefajną skłonność do idealizowania drugiej osoby, tak. Gdzieś tam ryby to też jest bardzo, ja już o tym myślę, że niejednokrotnie mówiłem, ryby to jest taki znak, zresztą tu macie wiele wspólnego z rakami, zresztą to ta sama rodzina wodna, tak. Do tego, żeby jak już się zakochacie, tak, to żeby tutaj no, nieba przychylić, żeby tutaj zrobić niemalże wszystko dla tej drugiej osoby. Dlatego też karty tutaj, ale obok jest właśnie ta wasza energia, czyli Królowa Kielichów, karta waszego trygonu, trygonu wody, czyli rak, skorpion albo ryby właśnie. I to jest kobieta bardzo wrażliwa, troskliwa, emocjonalna, bardzo często też po przejściach, nie ukrywajmy, tak, bo to już jest też kobieta dojrzała, która też pewne rzeczy, pewne emocje, pewne relacje w swoim życiu ma ze sobą i też wyciąga na podstawie tego wnioski. Natomiast z drugiej strony, to tak jakbyście, moi kochani, chcieli pewne rzeczy w sobie zmienić, ale nie zmieniając do końca siebie, tak, czyli nadal wierzyć w miłość, nadal chcieć kochać, nadal być otwartym na to uczucie, nadal chcieć się o kogoś troszczyć, tak, jak wpuścicie już jak się zakochacie, wpuścicie kogoś do swojego życia, to dbać o tą osobę, ale tak jakbyście, nie wiem, starali się, nie wiem, pilnować pewnych granic, w jakich to jest robione, może zwracać uwagę na to też, jaki jest partner potencjalny, tak, co sobą reprezentuje, jak się zachowuje, jak traktuje. Też karty mogą mówić o potencjalnych zmianach, jeżeli chodzi o wybór partnera, tak, czyli jeżeli wcześniej, tak jak mówię, no ryby no mają taką skłonność do zauraczania się, później do pokochiwania kogoś, gdzieś tam wtedy idealizowania partnera i bardzo często ryby dopiero w momencie, w którym już faktycznie widać, że partner albo się nie stara, albo robi coś niefajnego, tak jakby ryby dopiero wtedy gdzieś tam schodziły te klapki z oczu, tak? I dopiero wtedy ryba widzi rzeczywistość, widzi, z kim ma do czynienia. Dopiero wtedy zaczyna mieć pewne oczekiwania. Ale przedtem ile z siebie da, to sama ryba wie, tak? Ile jest w stanie dla drugiej osoby poświęcić, ile z siebie dać, jak mocno walczyć o kogoś.
Natomiast ostatnia energia to jest szóstka mieczy. To jest bardzo dobra energia, dlatego że ona mówi bardzo często o uspokojeniu myśli, odpuszczeniu sobie. No poniekąd śmierć to też jest wyciąganie wniosków i odpuszczanie sobie i po prostu zachodzące pewne zmiany wewnętrzne. Natomiast właśnie karta szóstki mieczy to jest karta właśnie takiego uspokojenia myśli, wypłynięcia na spokojniejsze wody, gdzieś też budowanie pewnej nadziei. Karty też mogą pokazywać jeszcze jedną rzecz. Może na waszym horyzoncie pojawić się ktoś, w kim będziecie pokładać nadzieję, ale może być tak, że będziecie podchodzili do tej osoby z dystansem, tak? Czyli gdzieś tam nauczeni swoimi doświadczeniami, natomiast to ewidentnie mogą być początki tej znajomości, tej relacji, bo szóstka mieczy to jest karta wypłynięcia, też już jakiegoś celu na horyzoncie, tak? I karty też mogą pokazywać, że możecie potencjalnie poznać kogoś, no bo szóstka mieczy to karta mobilności. Karty też mogą, albo gdzieś tam może pokazywać osobę, która po prostu nie jest z waszej miejscowości, czyli karty mogą pokazywać właśnie sytuację, w której wy poznajecie kogoś nowego, zaczynacie na przykład potencjalnie z kimś pisać nowym, na jakichś czatach, portalach i tak dalej, jakichś grupach. Dzisiaj to w świecie wirtualnym tak naprawdę opcji, możliwości w tym wirtualnym świecie na to, żeby kogoś poznać, jest bardzo wiele, tak? Ludzie też w dzisiejszych czasach myślę, że przede wszystkim w ten sposób się poznają. Więc karty tutaj natomiast mogą pokazywać też jedną jeszcze rzecz, że ta osoba właśnie może być potrzebna mobilność, czyli ta osoba między wami a tą osobą mogą być kilometry, tak to nazwijmy, tak, czyli ta odległość. Natomiast może być też tak, że będziecie z tą osobą wiązali pewne nadzieje, bo szóstka mieczy to jest wypłynięcie na spokojniejsze wody, to raz, a dwa, pokładamy w związku z tą podróżą pokazaną tutaj pewną nadzieję. Natomiast karty też pokazują jedną rzecz. To tak jakbyście chcieli być cały czas romantyczni, ale bardziej rozważni, tak? Rybka bardzo często romantyczna, nie zawsze rozważna. Tutaj karty mogą pokazywać, że możecie też nauczeni swoimi doświadczeniami gdzieś nie wyłączać tej swojej wrażliwości, emocjonalności, tak? Chęci kochania, ale jednocześnie brać pod uwagę poprzednie swoje błędy, weryfikować pewne rzeczy. Czy tak naprawdę ta osoba, która tutaj się w waszym życiu może pojawić, tak? Nadaje się, czy się nie nadaje, tak? Czy co sobą reprezentuje, jak mnie od początku traktuje. Bo bardzo często też ryba ma taką skłonność do wybierania osób poranionych, smutnych, gdzieś tam takich, które bardzo często nie kochają siebie, tak? Które są smutne też bardzo często ryba wciela się w rolę takiego pocieszacza, tak? Czyli coś na zasadzie, ja w ogóle tutaj ten mechanizm jest bardzo ciekawy, na zasadzie ktoś jest zraniony, tęskni po kimś, gdzieś tam jeszcze dochodzi do siebie, tak? Nie czuje się dobrze z samym sobą, ja tą osobę pocieszę, zadbam o nią, zatroszczę się, ona się odbuduje, będzie się przy mnie czuła lepiej, tak? Gdzieś tam bardziej pokocha siebie i doceni to w związku z tym, że ja Może wybrałem tą osobę w momencie trudnym w życiu tej osoby, to ta osoba wtedy, doceniając to, jaki w trudnym momencie dla niej byłam, później będzie mnie kochać, tak, niemalże bezwarunkowo, tak. Odda mi to tak jakby z nawiązką później, tak. Będzie wobec mnie uczciwa, wierna i tak dalej. Jak bardzo często okazuje się, że to jest błędne myślenie, to tylko ryby wiedzą, tak. Jak bardzo często faktycznie osoba poraniona, smutna, nie kochająca siebie przy rybach dochodzi do siebie, a później, jak wiecie, doceniona, też podbudowana poprzez komplementy, troskę i tak dalej, zaangażowanie ryb, zaczyna kochać siebie i stwierdza, że chce czegoś innego. I tu jest bardzo często taki błąd myślowy, jeśli chodzi takie koło działania, jeśli chodzi o ryby. I tutaj karty mogą pokazywać, że wy chcecie tym razem relacji spokojnej, dającej bezpieczeństwo, tak, takiej jak jest szóstka mieczy, tak, nie martwienia się, nie troszczenia się na siłę, tak, nie walki o to, żeby ktoś się czuł lepiej. Karty też mogą tutaj pokazywać, że wy chcecie w tym razem nie jakiejś burzliwej kolejnej relacji z osobą, która bardzo często nie kocha siebie, tak, gdzieś tam ma wiele w sobie wątpliwości, też nie zawsze sobie radzi z własnymi emocjami. Tutaj karty mogą pokazywać, że wy po prostu też zmieniacie nastawienie i czego innego oczekujecie, co innego chcecie wybrać. Natomiast, tak jak mówię, karty też mogą tutaj wskazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, to, że ten miesiąc może być dla was też takim miesiącem, bo jeszcze o jednym mówi szóstka mieczy. Szóstka mieczy to jest karta pewnego uwolnienia siebie od myśli związanych na przykład z pewnymi wątpliwościami, związanymi z przeszłością, z jakąś osobą, tak, tym, co już jest za rybami, a bardzo często ryby też bardzo długo dochodzą do siebie, tak. Gdzieś tam są takie znaki, na przykład ogniste, które gdzieś tam mają taką większą skłonność do tego, żeby zostawiać za sobą, iść do przodu, tak, a to się skupię na sobie, a to se kogoś znajdę, albo na przykład jak znaki powietrzne, czyli znaki, które potrafią sobie wytłumaczyć na logikę, no nie układało nam się, ta osoba nie była dobra, to nie ma przyszłości. Jednak znakami wodnymi rządzą uczucia. I niestety, ale one bardzo często długo sieją chaos i nie pozwalają się z czymś uporać, tak, zapomnieć, wyrzucić ze swojej głowy, zamknąć jakiegoś etapu. Tutaj karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, że wy uporacie się z jakąś przeszłością. Karty też mogą pokazywać, że jakby jakaś nowa nadzieja, tak jakby karty też pokazywały, że wy już troszeczkę czasu minęło, wy już sobie pewne rzeczy troszeczkę w głowie poukładaliście, tak jakby też nowe wypierało stare. Natomiast ja mam pewne zmartwienie i gdybym miał was tutaj ostrzegać, Zodiakalne ryby to jest bardzo często znak, który lubi blisko, lubi dużo. Jest taki troszeczkę symbiotyczny, tak to nazwijmy, tak? Taki, który potrzebuje dużo czasu razem, dużo, dużo też okazywania komuś czułości, dostawania tej czułości, bo ryby to też jest taki bardzo często znak, który z jednej strony dużo daje, ale w pewnym momencie zaczyna też oczekiwać, tak? Też to jest znak, który... To jest takie ciekawe połączenie. Lubi się opiekować, ale lubi też być zaopiekowany, który tak jakby długo na przykład inwestował w kogoś, troszczył się, pokazywał swoje zaangażowanie, ale liczył, że w momencie swojej próby, trudu, choroby będzie miał na kogo liczyć. Że w pewien sposób ta osoba, no ryba raczej nie traktuje tego jako dług, ale to jest też pewnego rodzaju troska dawana komuś pewnego rodzaju i że ta osoba to bierze, tak? To ryba to traktuje jako pewnego rodzaju zobowiązanie. I tutaj karty też, no i zresztą bardzo często ryby takie chwile gorsze, chwile choroby, trudniejsze, gdzieś tam problemów różnych i to, co robi partner, też traktują jako pewnego rodzaju weryfikację. Z kim mam do czynienia? Czy ta osoba mnie wspiera, czy ma mnie gdzieś, mówiąc potocznie, tak? I tutaj karty też mogą właśnie pokazywać, że jakaś nowa nadzieja, tak to nazwijmy, może wypierać myślenie o czymś, co już za wami, ale jest jedno ostrzeżenie, nad którym trzeba się zastanowić. Tak jak wcześniej już zacząłem, ryby bardzo często lubią dużo, lubią blisko, pewna delikatna symbiotyczność też może tutaj zachodzić, czyli potrzeba przebywania z tą drugą osobą. Jeżeli chodzi o relacje na odległość, ja nie wiem do końca, nie jestem przekonany, czy to jest coś dla ryb. W perspektywie ryba na pewno, jeżeli miałaby już coś takiego budować, to z perspektywą, nie wiem, za jakiś czas będziemy razem, nie wiem, w tej samej miejscowości, tak, będziemy razem mieszkać, będziemy wprowadzili wspólne życie, bo bardzo często właśnie ryba do tego dąży, tego potrzebuje. Bliskości drugiej osoby, jej obecności. Natomiast, tak jak mówię, na pewno trzeba też weryfikować, bo tak jak mówię, bardzo prawdopodobne, że tutaj jest jakaś nowa znajomość na odległość pokazana w październiku, no bo to połączenie kart. Tym bardziej, że tutaj Królowa Kielichów bardzo często jak się pokazuje, to też jest troska, okazywanie już komuś czułości, tak, czyli takie nastawienie, może coś z tego będzie. Ale no trzeba się zastanowić, trzeba na pewno weryfikować, czy druga osoba jest gotowa na zmiany, jeżeli wy nie jesteście gotowi na zmiany. Trzeba się zastanowić, czy wy jesteście gotowi na to, żeby w perspektywie relacji na odległość zmienić dla kogoś swoje życie, chociaż ryby byłyby skłonne, tak, jeżeli miałyby takie poczucie, że ktoś jest wyjątkowy, z tą osobą będzie mi dobrze, ta osoba mnie będzie kochać, da mi to, czego potrzebuję, to ryba bardzo często jest skłonna zmienić swoje całe życie po to, dla miłości, tak? Dla takiego, no, dla takiej wizji szczęścia z drugą osobą. Natomiast jeżeli nie, jeżeli macie też swoje ułożone życie, trzeba badać tą drugą osobę pod kątem pewnej elastyczności.
Czy ta osoba będzie w stanie tutaj być w czymś z wami, a później stworzyć z wami wspólne życie, tak? Bo tak jak mówię, no dla ryby nigdy relacja na odległość nie będzie idealnym scenariuszem, taka jest prawda. Ona to może w wizji później długoterminowej szczęścia za jakiś czas, tak, czyli stworzenia z kimś faktycznie wspólnego życia, może być cierpliwa, może tutaj z siebie dużo dać, tak? Natomiast tu musi być wizja też pewnej przyszłości wspólnej, tak? Dlatego też mówię, karty mogą w pewien sposób ostrzegać, że może być tak, że w tym miesiącu poznacie kogoś na odległość, ale pytanie, czy to wam będzie odpowiadać, czy to dla was nie będzie też pewnego rodzaju ograniczeniem. Jeżeli chodzi o tło, no to są ewidentnie karty przyszłości. Piątka buław, paź kielichów i paź mieczy. Paź mieczy jest to karta rozmowy zazwyczaj twarzą w twarz, bądź rozmowy telefonicznej, natomiast to zazwyczaj jest czas teraźniejszy, wymiana informacji w czasie teraźniejszym. Pisanie to bardziej paź buław, gdzie ta wymiana informacji może jakby postępować po czasie, tak? Czyli na przykład my napiszemy, ktoś tam potem odpisze za jakiś czas, szybciej, wolniej i tak dalej. Albo nie odpisze nigdy. Natomiast obok, moi kochani, mamy pazia kielichów i piątkę buław. Paź kielichów, karta uczuć, emocji. Natomiast czasem też bywa niestety kartą tęsknoty. Natomiast karta piątki buław jest to karta konfliktu wewnętrznego lub zewnętrznego. Karty tutaj mogą pokazywać, jeżeli chodzi o waszą przeszłość. Nie wiem, czy wy po rozstaniu kontaktowaliście się, albo partner były z wami, albo wy z byłym partnerem, bo tak to tutaj wygląda. Tak jakby jakieś drobne podtrzymywanie kontaktu, albo nie wiem, spotykanie kogoś czasem, jakieś drobne rozmowy doprowadzały do tego, że wam trudno było się z czymś uporać. Inna sprawa, że karty też mogą pokazywać w połączeniu tych dwóch kart, że bardzo trudno wam było uporać się z uczuciem. Stąd też karty mogą pokazywać pewną waszą teraz ostrożność i zmianę strategii, tak to nazwijmy, tak? Natomiast ryby swojej uczuciowości nigdy nie wyłączą, tak? Takie mam poczucie. Ryby i rak to są takie dwa znaki, które choćby nie wiem co, mogą stracić trochę takie zaangażowanie, gdzieś tam chęć może w danym momencie do tego, żeby kogoś szukać, tak? Żeby próbować walczyć o to, ale one nigdy nie przestają wierzyć w miłość. I tutaj karty też mogą właśnie pokazywać sytuację, w której w waszej przyszłości, w ostatniej, tak, dużo się wdziało wewnątrz was. Dużo rzeczy było do ogarnięcia, uporanie się z jakimiś uczuciami, uporanie się z jakimiś emocjami. No i ten paź buław mógłby świadczyć o tym, że jakieś spotkania przypadkowe bądź jakieś rozmowy, próby kontaktu z przeszłości mogły tutaj faktycznie być w związku z tym, One doprowadzały do tego, że ten chaos wewnątrz was, ten konflikt trwał dłużej niż powinien. Ja bym się też nie zdziwił, gdyby tutaj były w przeszłości ze strony jakiegoś byłego partnera, osoby, z którą chcieliście coś zamknąć, próby przeprosin, bo połączenie tych dwóch kart mogło, tak? Bo to jest kontakt, to też mogą być przeprosiny. No ten miesiąc pokazuje się z jednej strony pozytywnie, a z drugiej też, tak jak mówię, gdzieś tam też pokazują się takie emocje z przeszłości, które też pokazują sytuację trudną i to, że uporanie się z czymś, moje kochane ryby, dla was było bardzo trudne i też konflikt wewnątrz was trwał długo i też trudno wam się było uporać. To też, moi kochani, bo to jest bardzo często myśli, to jest serce i to karty też mogą pokazywać, a tu jest karta pojedynku, tak, walki. Karty też mogą pokazywać, że w ostatnim czasie w przeszłości była wasza wewnątrz was walka serca z rozumem. Ta walka dotyczyła jakiejś konkretnej osoby, bardzo prawdopodobne, że z waszej przeszłości. Z jednej strony tak jakby karty pokazywały, że z kimś chcieć nie, być nie chcecie, a z drugiej ciężko jest to wytłumaczyć sercu, tak? Serce gra w swoją grę, rozum w swoją grę. I każdy <laughs> może próbować zdominować, rozegrać grę po swojemu. Jeśli chodzi o radę, ósemka mieczy. Ósemka mieczy, moi kochani, i to jest klatka własnych myśli. Z jednej strony to jest karta radząca uporać się z jakimiś swoimi wątpliwościami dotyczącymi uczucia, tak, zbudowania nowej relacji, bo też karty mogą pokazywać, że wasze długie cierpienie po kimś może w tym momencie trochę powodować, że chcielibyście kochać, ale się boicie. No, jest to też zrozumiałe, tak? Gdzieś tam karty też mogą pokazywać, że jeżeli chodzi o ósemkę mieczy, na pewno nie nastawiajcie się negatywnie. Bardziej weryfikujcie niż się martwcie, tak? Czyli tutaj możecie poznać jakąś nową osobę. Tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo prawdopodobne, że gdzieś na odległość, czyli przypuśćmy nawet, tym bardziej, że jest tutaj woda. Ja bym się nie zdziwił, gdyby to była w ogóle osoba mieszkająca obecnie w innym kraju, gdzieś nad wodą, ale też, tak jak mówię, przede wszystkim chodzi o tą odległość w tej karcie. Natomiast karta ósemki mieczy może właśnie tutaj mówić o tym, żebyście nie nakręcali się negatywnie, tak? O kurczę, no tyle razy już próbowałem, albo tamta relacja, ja już myślałem, że to na całe życie, myślałam na całe życie, no i się nie udało. Kurczę, boję się zostać znowu zranionym. Z takim podejściem, moi kochani, też pamiętajmy, że jeżeli chodzi o nastawienie, bardzo często przyciągamy to, o czym myślimy. Karty też mogą właśnie tutaj pokazywać, jeżeli chodzi o tą kartę radę, Żebyście się starali myśleć pozytywnie, bardziej weryfikując pewne rzeczy. Na pewno trzeba mimo wszystko pracować nad własnym myśleniem, tak? Nad tym, jak postrzegamy wiele rzeczy jako zagrożenie, jako potencjalne. Moje kochane rybki, no po prostu pilnujcie swoich uczuć, tak? Bo tu mi się wydaje, że u was problem jest taki, patrząc też na to czytanie, że problem jest w tym, w kim lokujecie to uczucia, tak? Że czasem wybieracie osoby, którymi wy chcecie się zaopiekować, którym chcecie pomóc. I bawienie się bardzo często w jakiegoś psychologa, terapeutę wychodzi wam po prostu bokiem, tak? Tak jak mówię, wybieranie osób gdzieś tam w kryzysie, smutnych, zmęczonych życiem, poranionych poprzednimi relacjami, którzy sobie jeszcze nie poradzili z jakimś rozstaniem. Wybieranie takich osób po prostu powoduje to, że wy tym osobom pomagacie, po czym te osoby w pewien sposób w lepszym samopoczuciu stwierdzają, że bo tak jak mówię, ryba bardzo często dużo daje i potem zaczyna trochę oczekiwać, tak? Za dużo od tej osoby chcecie. Za dużo oczekujecie, że w jakiś sposób tłamsicie tą osobę. Jakby nie zwracało uwagę najpierw na to, ile z siebie daliście tej osoby. Możecie czasem wręcz dochodzić do wniosku, że były partner jest niewdzięczny, tak? Niewdzięczna, no bo tyle najpierw dostał, dostała, a potem przyjdzie co do czego, to on już tego nie czuje. To on potrzebuje więcej wolności, więcej przestrzeni. Wtedy ryba jest zbyt symbiotyczna, tak? Chce zbyt wiele, zbyt razem. Natomiast, tak jak mówię, karty tutaj mogą pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, gdzieś tam uspokojenie myśli, jeśli chodzi o przeszłość, ale ja bym się nie zdziwił, tak jak wcześniej już powiedziałem, gdyby to po prostu wynikało z tego, że na waszym niebie, na waszej orbicie zaczyna delikatnie świecić nowe słoneczko. Zresztą tak jest tutaj pokazane, ta osoba płynie. Za sobą ma te sześć mieczy, czyli te trudne myśli. Bo tutaj już płynie w kierunku czegoś lepszego. Karty też mogą pokazywać też częściowo, że wasze nowe, lepsze samopoczucie może wynikać z tego, że na horyzoncie jest potencjalnie nowa miłość. Natomiast tak jakby karty pokazywały, że tutaj mamy tak jakby chęć, tą wrażliwość, emocjonalność troszeczkę pomieszaną z doświadczeniem zawodowym, chciałem powiedzieć, Boże moi kochani, z uczuciowym, tak? Z doświadczeniem uczuciowym i też taką potrzebą tego, żeby działać odpowiedzialniej. Dla własnego dobra. I oczywiście na to zwracam wam uwagę, moje kochane rybki. Kochać. Fajnie jest kochać. Fajnie jest czuć, że dla kogoś jesteśmy ważni, o kogoś się troszczyć. Ryby kochają się o kogoś troszczyć. Natomiast trzeba świadomie wybrać ten obiekt najpierw.
Kogoś, kto chce kochać rybę, kogoś, kto jest gotowy na uczucie, na stałą relację, a nie kogo trzeba ratować, tak? Kto jest obecnie w kryzysie i ryba chce uleczyć tą osobę swoim dobrem. To, moi kochani, już myślę, że sami wiecie, moje kochane rybki, że to nie działa. Bardzo często to wręcz jest odwrotnie. Na koniec jeszcze niektórzy próbują tutaj potencjalnie właśnie były partner może sugerować, że ryba jest toksyczna, bo ryba czegoś chce. Nie? Dlatego, tak jak mówię, na pewno trzeba zwracać uwagę, moi kochani, na to, kto się w waszym życiu pojawia, czy wy jesteście gotowi też na tą odległość, szczególnie na początku, tak? Bo czy też jest perspektywa otwartości tej drugiej osoby na zmiany, czy też wpuszczenia was do swojego życia, jeżeli wy byście gotowi byli na zmiany, jeżeli wy macie bardzo mocno poukładane swoje życie, pewne na przykład zobowiązania, potomstwo i tak dalej, czy druga osoba jest gotowa na to, żeby dla was zmienić swoje życie. No i też, moi kochani, czy właśnie jest potencjał, czy ta druga osoba chce czegoś więcej, no bo ryba raczej nie otwiera się, tak, nie otworzyłaby się ze świadomością, że druga osoba chce jakiejś gierki albo dziwnego układu. No i też, moi kochani, jeżeli chodzi o tą odległość, czy ta osoba po prostu nie będzie w tej perspektywie myśleć na przykład o spotkaniu od czasu do czasu. Dla ryby zresztą bardzo trudno jest otworzyć się na bliskość fizyczną, jeżeli nie czuje się bezpieczna i jeżeli nie ma bliskości emocjonalnej, tak. Gdzieś tam mam świadomość, mam takie wrażenie, że większość znaków zodiaku podchodzi do tego z większą elastycznością niż ryby i niż raki przede wszystkim, tak? Które to znaki potrzebują coś czuć, żeby coś działać z drugą osobą. Potrzebują takiego poczucia, jestem dla kogoś ważny, tak? Ta osoba faktycznie nie jest mi obojętna, ja nie jestem obojętny tej osobie. Także moi kochani, na pewno też jest, tak jak mówię, na spokojnie, żebyście się, tak jak mówię, jeżeli chodzi o potencjalnie odległość, dla kogoś to też może nie być problemem, bo na przykład ktoś może próbować tworzyć jakiś układ, tak? Ale dla ryb raczej to nie będzie do zaakceptowania. Ryba albo uczucia, a gierki to nie są klimaty ryby, tak? Także tutaj, moje kochane, kochane rybki, fajnie, bo ten miesiąc się pokazuje pod znakiem pewnego rodzaju uwolnienia, tak? Uspokojenia myśli, pewnej nadziei, bo o tym też jest ta karta, w związku z czymś nowym. Natomiast z drugiej strony, tak jak mówię, na spokojnie. Najpierw weryfikacja taka na logikę, tak? Najpierw poukładanie sobie, czego ta osoba chce, jaka jest, czy odpowiada, czy jest ten potencjał, a potem dopiero, moi kochani, zauraczanie miłości i tak dalej, tak? Żebyście tutaj nie sfalstartowali nie zrobili czegoś, co potem będzie wam na niekorzyść działało. A potem z uczuć, same moje kochane ryby wiecie, bo wiecie, jak u was to przebiega, z uczuć się jest bardzo ciężko uwolnić. Moje kochane ryby, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.